Witam serdecznie. Detektyw Prawdy czasów ostatecznych. Witam Was, kochani, serdecznie i bardzo. Chwała Bogu w imię Jezusa Chrystusa. O takich rzeczach trzeba mówić, dlatego że one mają na celu przekonać tych, którzy jeszcze nie zostali przekonani co do tego, że Watykan razem z Chazarami, Kościół katolicki razem z fałszywymi, z fałszywym ludem niby Boga, ja nie mogę wymieniać ich nazwy, chcą doprowadzić do tego, że bez znaku na prawej ręce lub na czole nie będziesz mógł nic kupować ani sprzedawać. I właśnie ten artykuł jest tego dowodem. Słuchajcie, jestem na stronie teraz Business Insider i jest tutaj informacja o tym, że w czasie postępujących kradzieży w sklepach detalicznych właściciele tych sklepów postanawiają jakoś się zabezpieczyć i wprowadzają systemy ochrony produktów. Systemy ochrony produktów przed złodziejami oczywiście, ale dlaczego tak się dzieje? Dlaczego coraz więcej kradzieży jest? No tutaj kluczowym takim akapitem, który ja zaznaczyłem chyba albo i nie, ale to za chwilkę Wam pokażę, jest tak. Jest ten, gdzie jest mowa o tym, że detaliści zgłosili szacunkowy spadek zapasów o dziewięćdziesiąt cztery miliardy dolarów, który był w dużej mierze spowodowany kradzieżami w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym. Ale dlaczego tak się stało, że ta kradzież w sklepach była większa od roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego? No oczywiście dlatego, że wystartowała plan-, planowana demonia w roku dwa tysiące dwudziestym, prawda? I co się okazało, że na jesień roku dwa tysiące dwudziestego w Polsce, kiedy ludzie zaczęli protestować, nagle pojawiła się pani Lempart, no jakiej orientacji, no to tam po prostu się pojawiła i no, z tym piorunem chciała swoimi akcjami, swoimi protestami, nie będę tego komentował, no bo jestem nacenzurowanym, chciała, znaczy miała na celu właściwie zagłuszyć protesty antykowidowe, prawda? Ale co w tym momencie działo się w Stanach Zjednoczonych? Kiedy w Polsce protesty były zagłuszane przez protesty, protesty antykowidowe zostały zagłuszane przez protesty pro, proaborcyjne, to w Stanach Zjednoczonych nagle zaczęto promować ruch sponsorowany przez no, słynnego Hazara Jurka Sorosza, ruch pod tytułem Black Lives Matter, prawda? Ruch, który dokonał no, jakby zamieszania troszeczkę w wielu miastach. No też nie mogę mówić, no bo ten ruch jest chroniony tak samo jak chronieni są tęczowi, chronieni są ci ludzie, którzy właśnie sieją najwięcej zamieszania, oni są najbardziej chronieni. Najmniej chronieni są ci, którzy głoszą, głoszą prawdę. Natomiast ci, którzy tworzą zamieszanie, są najbardziej chronieni. W takich czasach żyjemy. To wskazuje na to, że jesteśmy, jesteśmy w systemie bestii. Już jesteśmy w systemie bestii i żaden kościół wam o tym kompletnie nie powie ani słowa. Także oni stworzyli ten kryzys. No i to nie tylko były protesty, jak wiemy, w wielu krajach, ale też były, były, były pożary nagle w zakładach produkcyjnych, jak to miało miejsce w Stanach Zjednoczonych. W wielu zakładach produkcyjnych wybuchły pożary. Wiemy, co się stało w Nord Stream, wiemy, kto to zrobił, wiemy, jak powstała wojna na Ukrainie i po co jest ta wojna. Także oni najpierw tworzą problem, później jest reakcja i przychodzi nagle rozwiązanie. Dlatego tutaj dalej czytając, można się dowiedzieć, o co w tym wszystkim chodzi. A w grudniu dwa tysiące dwudziestego drugiego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku dyrektor generalny Walmart Doug McMillon ostrzegł, że rosnąca liczba kradzieży może mieć konsekwencje, mówiąc, że sklepy zostaną zamknięte, chyba że zostanie to ograniczone. No właśnie, chyba że zostanie to ograniczone, tak? Ale w jaki sposób? W jaki sposób to zostanie ograniczone? Zostanie to ograniczone przez zainstalowanie systemu Freedom Case, gdzie klienci mogą zarejestrować się za pomocą swojego numeru telefonu komórkowego, aby otrzymać niestandardowy kod PIN umożliwiający dostęp do zablokowanej półki.
No tu jeszcze jest, jest taka możliwość, że mogą poprosić pracownika sklepu o pomoc, tak jak poprzednio, ale chodzi o zmiany, nie chodzi o to, co jest od dawien dawna, czyli o ludzi, których powoli się eliminuje, zawody, które będą upadać, a zawód kasjera jak najbardziej będzie upadał i za chwilkę do tego jeszcze przejdziemy. No więc yy, trzeba będzie podać numer yy, telefonu, yy, pewnie jakąś mieć aplikację, prawda? I wtedy yy, będzie można otworzyć, otworzyć daną gablotkę, daną półkę i yy, wziąć sobie towar. Ja w, w Polsce widziałem w markecie Auchan na pewnym stoisku, gdzie jeszcze nie było, nie było w ogóle żadnej gabloty. Nagle z tygodnia na tydzień zauważyłem, że wprowadzono, wprowadzono drzwiczki, wprowadzono taką właśnie jakby taką zabudowę danego działu. Prawdopodobnie to był dział ze zdrową żywnością, czy, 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 czy z czymś podobnym takim. I teraz chciałbym, żebyśmy przeszli do tego, o czym mówiłem, czyli do wyeliminowania zawodu kasjera, ale nie tylko, bo to ma znaczenie tak naprawdę eschatologiczne, czyli ma związek z czasami ostatecznymi, z apokalipsą. Zobaczmy sobie, dlaczego wprowadza się takie punkty jak Żabka Nano. Tutaj film reklamowy sieci sklepów Żabka sprzed sześciu miesięcy i posłuchajcie sobie, w jaki sposób ten człowiek, który za chwilkę Wam się pokaże na Waszych ekranach, reklamuje Żabkę Nano, która jest i prawdopodobnie no, będzie umieszczana coraz częściej w różnych obiektach handlowych.
Cześć, jesteśmy właśnie przed naszym najnowszym formatem sklepu bezobsługowego Żabką Nano. I co ciekawe, spójrzcie, znajdujemy się w innym sklepie.
Żabka Nano w innym sklepie, tak? To może być Decathlon, to może być cokolwiek innego, sklep z dywanami, czy, czy, czy jeszcze coś, czy sklep obuwniczy i w środku taka żabka, tak? To nie jest sklep, który jest zabezpieczeniem przed kradzieżą, ale jeżeli połączymy sobie te, te wszystkie kropki, to będziemy wiedzieć, do czego to zmierza i w jakim punkcie się znajdujemy. No ale posłuchajmy tego sympatycznego człowieka jeszcze przez chwilkę.
Jesteśmy w Decathlonie w Piasecznie, w największym sklepie tej sieci w Polsce i to tu stworzyliśmy naszą pierwszą, bardzo wyjątkową Żabkę Nano.
Dlaczego wyjątkowa? Po pierwsze, powstała w modelu Store in the Store, czyli jako sklep w sklepie. Po drugie, ma tylko czternaście metrów kwadratowych i aż czterysta pięćdziesiąt różnych produktów. I po trzecie, chyba najważniejsze, stworzyliśmy prawdopodobnie najprostszy proces obsługi sklepu na świecie. Już teraz nie potrzebujesz aplikacji mobilnej Żabka, wystarczy Twoja karta płatnicza lub wirtualny portfel płatności, by obsłużyć nasz sklep. Tylko tyle. Teraz Wam pokażę, jak to działa. By rozpocząć moje zakupy w Żabce Nano, muszę zeskanować swoją kartę płatniczą. W trakcie skanowania odbywa się cały proces weryfikacji karty. Karta zweryfikowana, teraz podaję swój numer telefonu po to, by po zakupach otrzymać potwierdzenie es em esem. Akceptuję regulamin, wyrażam zgody marketingowe, by dostać informacje o superpromocjach i to tyle. Mogę korzystać ze sklepu. Co bardzo ważne, ten krok towarzyszy tylko i wyłącznie pierwszej wizycie. Przy każdym z kolejnym zeskanowaniu karty nasz system przypomni sobie, jaki jest Twój numer i po prostu wpuści Cię do środka. Pora na coś zdrowego. Może Foodini albo wycisk. Nasza Żabka Nano jest w stanie obsłużyć wiele osób w tym samym czasie. Obecnie z powodu pandemii mamy limit jednej osoby w sklepie. Jak pewnie zauważyliście, w naszym sklepie brakuje kasy. Jak to możliwe? Dzięki systemowi kamer, które analizują i rozpoznają produkty, które biorą nasi klienci, z niesamowitą dokładnością jesteśmy w stanie powiedzieć, co wziąłem podczas mojej wizyty w Nano. Co bardzo ważne, system nie identyfikuje klientów i nie zapamiętuje obrazu. To gwarantuje Wam bezpieczeństwo i zachowanie prywatności zakupów. Co w sytuacjach kryzysowych? Jeśli cokolwiek wydarzy się w sklepie, to kamery to wychwycą i poinformują odpowiednie służby.
I tak dalej, i tak dalej. Słyszeliście. Kamery poinformują odpowiednie służby. A więc system bestii, kiedy wprowadzi już głód, kiedy będziecie musieli jeść robale, a inni będą mogli kupować, będą mogli kupować różne produkty i artykuły dzięki wejściu w system tożsamości elektronicznej, a docelowo, kiedy przyjmą już znak bestii, najprawdopodobniej, według mojej oceny oczywiście, tatuaż elektroniczny na prawą rękę lub na czoło, o czym Biblia informuje od dwóch tysięcy lat. I sprawia, że wszyscy mali i wielcy, bogaci i biedni, wolni i niewolnicy otrzymują znamię na prawą rękę lub na czoło. I że nikt nie może kupić ni sprzedać, kto nie ma znamienia, imienia bestii lub liczby jej imienia. Tu jest potrzebna mądrość. Kto ma rozum, niech liczbę bestii przeliczy. Liczba to bowiem człowieka, a liczba jego sześćset sześćdziesiąt sześć.
No więc do tego to zmierza. Tutaj była mowa o, o tym, że za dwa tysiące lat będzie obrót bezgotówkowy. No bo dojdzie do takiej sytuacji, że nikt nie będzie mógł ani od nikogo kupić, ani sprzedać, jeżeli nie będzie miał dostępu do portfela elektronicznego. Nie będzie obrotu bezgotów, nie będzie obrotu gotówkowego i właśnie dlatego tak bardzo walczą z gotówką, i dlatego tak wielu antysystemowców ma rację, nakłaniając do tego, żeby operować tą gotówką jak najdłużej. I w mojej ocenie, słuchajcie, oczywiście mogę się w tym mylić, musi dojść w takich krajach jak Polska do wojny, dlatego że jest jeszcze za dobrze. Jeszcze mają ludzie dostęp do różnych produktów, a oni chcą ten dostęp ograniczyć. Po to, żeby wszyscy już oddali w pewnym momencie hołd szatanowi, kiedy Antychryst pojawi się jako ten, który zaprowadza porządek, który tak naprawdę jego koledzy pomogą mu zaprowadzić i sami stworzyli ten bałagan. Także tak to wygląda. I ja wiem, że większość, zdecydowana większość, w tym większość katolików, około dziewięćdziesiąt procent, może nawet więcej, nie chce poznać Boga, nie chce przyjść do Jego słowa, wolą obstawać przy swojej instytucji, bo to nie jest eklezja, nie jest to zgromadzenie Boga, ten Kościół, to jest Kościół Rzymu, Kościół, który założył cesarz Konstanty. I nie mówcie, że jacyś tam masoni w pewnym momencie przejęli. To jest bzdura kompletna, wymyślona przez masonów. Bo Kościół od początku, Kościół katolicki od początku swojej historii był zepsuty. W Apokalipsie też jest o tym mowa, ale nie będę tak tym razem powtarzał. Czasami powtarzam, ale tym razem mi się to jakoś nie chce o tym powtarzać. Natomiast chciałem wam przeczytać jeszcze o tym, co się, o tym, co się stanie, kiedy ludzie już przyjmą znak bestii, bo prędzej czy później każdy zostanie postawiony pod ścianą i będzie musiał wybrać albo prawo Boże. To nie będzie kwestia technologii, że przyjmą jakiś tam tatuaż elektroniczny. To będzie powiązane z bezprawiem, z akceptacją sodomii, z akceptacją innych różnych złych rzeczy. Zapewne trzeba będzie się wyrzec Boga i człowiek będzie miał wybór. Ludzie myślą, że będą mogli tak stać po środku zawsze. Nie, ten system ich doprowadzi do tego, że będą musieli wybierać. I właśnie o tym między innymi mówi Między innymi czternasty rozdział Apokalipsy, czyli ten kolejny po, po trzynastym, który wam przed, przed chwilą przeczytałem. I czytam od dziewiątego wersetu. A inny anioł trzeci przyszedł w ślad za nimi, mówiąc donośnym głosem: jeśli kto wielbi bestię i obraz jej i bierze sobie jej znamię na czoło lub rękę, ten również będzie pić wino zapalczywości Boga, przygotowane, nierozcieńczone, w kielichu jego gniewu, i będzie katowany ogniem i siarką wobec świętych aniołów i wobec baranka. A dym ich katuszy na wieki wieków się wznosi i nie mają spoczynku we dnie i w nocy czciciele bestii jej obrazu i ten, kto bierze znamię jej imienia. Strach się bać, ale Bóg ostrzega, że ci, którzy przyjmą ten znak bestii, pokochają szatana i jego system, jego ludzi po to, żeby żyć, po prostu bardziej będą sobie cenić życie niż, niż, niż Boga. Bardziej będą cenić bezprawie, zło, grzech niż dobroć i miłość. Będą Będą pić wino zapalczywości Boga, będą katowani ogniem i siarką wobec świętych aniołów i wobec baranka. A dym ich katuszy na wieki wieków się wznosi i nie mają spoczynku we dnie i w nocy czciciele bestii i jej obrazu i ci, którzy biorą znamię jej imienia, czyli znak na prawą rękę lub na czoło. I do tego oni dążą. Dążą oni do tego, żebyście w pewnym momencie, chcąc jeść, chcąc kupować, sprzedawać, wybrali ich bezprawie. To nie jest kwestia tylko technologii, zapamiętajcie, bo jest wiele filmików spiskowców, którzy mówią wam tylko o tej technologii, że będzie znak bestii, znamię bestii, że chip i tak dalej. Nie, to będzie połączone, połączone będzie z bezprawiem, ze złem. A skąd o tym wiem? No tak się zrymowało mi. Z kolejnego wersetu, po tych, które wam przeczytałem. Dwunasty wers. Tu się okazuje wytrwałość świętych, tych, którzy strzegą przykazań Boga i wiary Jezusa. Przykazań Bożych, tych przykazań Bożych, z którymi się tak bardzo walczy. Protestantyzm jest zwiedzeniem. Uważa, że przykazania Boże, dekalog został przybity do krzyża, ale nie, przykazania Boże nie zostały przybite do krzyża i, i protestanci będą mieli z tym problem w pewnym momencie. W pewnym momencie się okaże, kto zwodzi, a kto nie. Teraz jeszcze mogą kłamać, ale w pewnym momencie okaże się, kto jest zwodzicielem, a kto nie jest. Zobaczcie, tu się okaże wytrwałość świętych. Co oznacza świętych? Na pewno nie to, jak się rozumie w katolicyzmie, że wisi jakiś tam obraz świętego Józefa, świętego Wojtka i tak dalej. Nie, nie tych świętych. Świętych, czyli osób oddzielonych dla Boga. I oni będą wytrwali, ci, którzy będą wytrwali yy, i będą strzegli przykazań Boga i wiary Jezusa, prawda? Przykazań Bożych i wiary Jezusa, yy, nie przyjmą znaku bestii. No więc jaki jest sposób, żeby tego nie przyjąć? Otóż jest tylko jeden sposób, żeby tego nie przyjąć. Trzeba mieć lampy napełnione oliwą, czyli Słowem Bożym. Trzeba mieć jakby mm, wpojone Słowo Boże w swoją duszę, żyć tym Słowem, no bo inaczej z dnia na dzień nikt się tego nie przeciwstawi, nie będzie miał siły. Do tego trzeba mieć siłę. Dlatego tu jest napisane, że tu się okazuje wytrwałość świętych. Do nieprzyjęcia znaku bestii trzeba będzie mieć wytrwałość. Jak będzie panika, nikt nie będzie miał, yy, znaczy ka- każdy będzie postawiony przed wyborem yy, jeść albo nie jeść yy, i nie będzie miał ucieczki, możliwości ucieczki, yy, no bo wszędzie będą drony, wszędzie będą kamery, yy, to yy, jedyne co mu zostanie, to wiara Jezusa Chrystusa. A więc, żeby nie przyjąć znaku bestii, trzeba będzie mieć siłę duchową do tego. Bez tej siły nie odmówicie, nie odmówicie przyjęcia znaku bestii. Także nie koncentrujcie się na samym znaku jako znaku, bo zostaniecie po prostu wyprowadzeni, jak to się mówi, w pole. Ja wiem, że takie, takie rzeczy są chwytliwe, że jest to taka ciekawa sensacja, znak bestii, czy jakieś nowinki technologiczne ku temu zmierzające, ale czymś o wiele, wiele ważniejszym jest mieć wiarę Jezusa i zaliczyć się do tych wytrwałych świętych, a nie da się inaczej, jak tylko poprzez Słowo Boże, a nie Kościół katolicki. Dlatego te wszystkie portale katolickie, które wam mówią o tym wszystkim, o tych przepisach, o tych zmianach i niby są antysystemowcami, zwodzą was. Nie będziecie mieli wiary Jezusa i nie będziecie mogli strzec przykazań Boga, jeżeli nie będziecie mieli relacji z Bogiem. Bo wiara musi być wypróbowana i najpierw trzeba ją sobie wyćwiczyć w sobie, a czas powoli upływa. Czas powoli się kończy.
Może trochę się rozgadałem. Dziękuję za wysłuchanie i życzę wszystkiego dobrego. Ja wiem, że nadchodzą ciężkie czasy i prawdopodobnie będą chcieli nas zmusić do tego, co, do czego zmuszają obywateli Stanów Zjednoczonych, czyli do, do łamania przykazań Bożych, w tym przypadku nie kradnij, stworzą, stworzą biedę, a później będą znajdywać na to rozwiązanie, ale cała rzecz w tym, żeby codziennie mieć relację z Bogiem. Jeszcze raz podkreślam, trzeba mieć relację z Bogiem. Czytajcie Słowo Boże. Także życzę Wam prowadzenia Duchem Świętym, który jest otrzymywany poprzez czytanie Słowa Bożego. Wtedy będziecie mieli lampy napełnione oliwą i będziecie mogli przeciwstawić się złu. Wszystkiego dobrego dla Was. Niech Duch Boży Was prowadzi. W imię Jezusa trzymajcie się z Bogiem.